Witam, przedstawiam procedurę uzyskania zezwolenia na jednorazowe nabycie wyrobów akcyzowych jako zarejestrowany odbiorca. Aby uzyskać takie pozwolenie, należy wejść na, zarejestrować się na stronie pojedynczego punktu kontaktowego. Oczywiście konto założone zostało wcześniej. Wejść w zakładkę dla przedsiębiorców, następnie w zakładkę znajdź procedurę. Wpisujemy w wyszukiwarkę opisów procedur naszą procedurę, to znaczy zezwolenie na jednorazowe. Zezwolenie na jednorazowe nabycie wyrobów akcyzowych jako zarejestrowany odbiorca. Robimy szukaj. Znajdujemy takie zezwolenie, wchodzimy w nie i znajdujemy się na procedurze tego zezwolenia. Wybieramy lokalizację lub siedzibę w zależności od przedsiębiorcy lub obywatela. Następnie mamy dane ogólne na temat tego zezwolenia. Celem procedury jest uzyskanie zezwolenia na jednorazowe nabycie wyrobów akcyzowych jako zarejestrowany odbiorca. Rodzajem jest zezwolenie. Ustawowy czas realizacji to jeden miesiąc, ale w sprawach szczególnie skomplikowanych nie później niż dwa miesiące od dnia złożenia kompletnego wniosku. Według P K D możemy takie zezwolenie uzyskać na sprzedaż hurtową wyrobów tytoniowych, sprzedaż detaliczną wyrobów tytoniowych prowadzoną w spe-, wyspecjalizowanych sklepach, sprzedaż hurtową napojów alkoholowych, sprzedaż detaliczną napojów alkoholowych i bezalkoholowych prowadzona w wyspecjalizowanych sklepach, sprzedaż hurtowa paliw i produktów pochodnych, sprzedaż detaliczna pozostałych nowych wyrobów prowadzona w wyspecjalizowanych sklepach. Uczestnikami procedury są wnioskodawca oraz naczelnik Urzędu Celnego. Warunkami są, jest, gdyż podmiot prowadzący działalność gospodarczą zamierzający uzyskać status zarejestrowanego odbiorcy jest obowiązany do realizacji, do rejestracji jako podatnik akcyzy przed wykonaniem pierwszej czynności opodatkowanej. W tym celu należy złożyć zgłoszenie rejestracyjne jako podatnik podatku akcyzowego właściwemu naczelnikowi Urzędu Celnego na formularzu A K C R stanowiącym załącznik numer jeden do rozporządzenia w sprawie wzorów dokumentów związanych z rejestracją w zakresie podatku akcyzowego. Rezultatem procedury jest wydanie zezwolenia na jednorazowe nabycie wyrobów akcyzowych jako zarejestrowany odbiorca lub wydanie decyzji odmawiającej wydania zezwolenia na jednorazowe nabycie wyrobów akcyzowych jako zarejestrowany odbiorca. Przebieg procedury polega na złożeniu wniosku o wydanie zezwolenia na jednorazowe nabycie wyrobów akcyzowych jako zarejestrowany odbiorca. Potem jest krok drugi, to weryfikacja formalna i merytoryczna wniosku. Następnie krokiem trzecim jest złożenie wniosku o potwierd-, o przeprowadzenie urzędowego sprawdzenia w zakresie akcyzy.
Krokiem czwartym jest ocena miejsca odbioru wyrobów akcyzowych. Krok piąty to wezwanie do złożenia zabezpieczenia akcyzowego. Krokiem szóstym jest wydanie decyzji o wydaniu zezwolenia na jednorazowe nabycie wyrobów akcyzowych jako zarejestrowany odbiorca. Zezwolenie na jednorazowe wydanie wyrobów akcyzowych jako zarejestrowany odbiorca określa w szczególności numer akcyzowy zarejestrowanego odbiorcy związany z miejscem odbioru wyrobów akcyzowych, adres siedziby lub miejsca zamieszkania zarejestrowanego odbiorcy, dane podmiotu, od którego są nabywane wewnątrzwspólnotowe wyroby akcyzowe, miejsce odbioru wyrobów akcyzowych, rodzaj oraz ilość nabywanych wewnątrzwspólnotowych wyrobów akcyzowych, po szóste wysokość zabezpieczenia akcyzowego. Yy. Przysługują nam środki odwoławcze, jeżeli dostaniemy na przykład decyzję odmowną lub niezgodną z naszymi oczekiwaniami. Strona może złożyć odwołanie do dyrektora Izby Celnej za pośrednictwem naczelnika Urzędu Celnego. Aktami prawnymi obowiązującymi są ustawa o podatku akcyzowym, ustawa o służbie celnej, ustawa ordynacja podatkowa. Rozporządzenia ministra finansów w sprawie zwolnień na wykonywanie działalności w zakresie podatku akcyzowego, rozporządzenia ministra finansów w sprawie urzędowego sprawdzania. Dziękuję.